That dick so fucking good. Yeah, I love fucking wood. 'Cause that dick so, that dick so, that dick so fucking good. Yeah, I love fucking wood. 'Cause that dick so fucking good. If I could fuck him every day, I really fucking would. That dick so fucking good. Yeah, that dick so fucking good. That dick so, that dick so, that dick so fucking good.
Witam, witam, łopapę, zapraszam na mój kanał, zaskrybujcie tego typu, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu, łobaben, jak tam żyjecie w ogóle, tego typu. No, następne już traki porobione, przygotowane już do zmontowania traków tego typu, bo następne nagrałem. Słuchajcie, no, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, to słuchajcie widzowie, tego typu. Zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie, bo naprawdę dzisiaj to będzie temat sztosowy tego typu. Wiecie, o co biega. Kto nie jest w temacie, to niech zaobserwuje mój kanał tego typu. Udostępnić trzeba tego typu. Słuchajcie widzowie, no bo ja wiem, że Botykras będzie dzisiaj live'a robił. Czy Botykras wam się dzisiaj przyzna na wizji? Gdzie te pieniądze wydał? Słuchajcie, że teraz prosi się o wózek dla dziecka, dla córeczki, tego typu. Botykras, jak to dzisiaj objaśnić na swoim streamie tego typu? Botykras, odpowiedz na to pytanie, Botykras, teraz, bo wszyscy jesteśmy ciekawi. Ja, twoi widzowie, którzy donatowo tobie wysyłają tego typu. Jak to się dzisiaj wytłumaczysz, Botykras, na streamie? Na sprawie ogłoszenia, że poszukujesz wózka dla dziecka, a wiedząc o tym, że miałeś zebrane pieniądze w chuj na donate. To z tych donate'ów powinieneś kupić wózek dla dziecka, czyli dla córki. No, ciekawy jestem, Botykras, jak się dzisiaj wytłumaczysz w tej sprawie tego typu, bo naprawdę wszyscy jesteśmy ciekawi twojej wypowiedzi na ten temat właśnie, Botykras, tego typu, bo ja powiedziałem, wszystko fajnie, ale te pieniądze po prostu zakusiłeś. Ludzie ci wpłacali, nie rozwiązywałeś się kurwa z celami, bo tam były różne cele, założyłem kiedyś, tego typu, Botykras. Dlaczego tu dupę dałeś, Botykras? Wszyscy czekamy na twoje wyjaśnienie na streamie tego typu u ciebie. Wy widzowie też możecie się tam jego pytać, bo naprawdę to było śmiech na sali, że on się prosi na ogłoszeniu sprawę wózka dla dziecka.
No właśnie. Trochę to jest słabe, Botykrajs. Ciekawe, jak ty się teraz przy swoich widzach będziesz tłumaczył, Botykrajs, tego typu. Nie było ci stać na wózek? To gdzie te pieniądze poszły od widzów, którzy ci wysyłali donatowo, Botykrajs? Hmm? No właśnie. O to jest pytanie, widzowie. Wy też musicie jego napiąć tą sprawę, dowiedzieć się, bo no wiecie, wszystko ładnie, ale zakosił waszą kasę tego typu. I teraz się prosi o ogłoszenie wam, to zaraz puszczę też to ogłoszenie, które zrobił. No słuchajcie, no to jest wstyd. Ja rozumiem, widzowie, że można kogoś poprosić, ale to prywatnie, a nie publicznie. Pisać posta tego typu, bo słuchajcie, Botykrajs się teraz totalnie ośmieszył i to fuj się ośmieszył. Dla mnie to jest chore tego typu. Botykrajs, jestem bardzo ciekaw, jak się dzisiaj będziesz tłumaczył na streamie tego typu. Gdzie te pieniądze pójdą znowu na to, co dzisiaj tam będziesz robił pępkowe? Gdzie pójdą te pieniądze znowu? Botykrajs tego typu. A wy, widzowie, musicie jego też napiąć i zastanowić się, bo powinien się z wami rozliczać donatowo, że z tych pieniędzy zebranych, tak jak ja robię, że zebrane pieniędzy na ten komputer jest rozliczenie. A Botykrajs? No właśnie, Botykrajs, ciekawy jestem. Ja się dzisiaj wytłumaczę w tej sprawie tego typu. Nikt ci już teraz nie odpuści. Bo naprawdę zakosiłeś te pieniądze, które ludzie ci wysyłali. Robiłeś rzekomo cele, które nie spełniałeś tych celi. Botykrajs. Ciekawy jestem, Botykrajs, co ci się powiesz na streamie swoim tego typu. Może ludzie się obudzą, że mają nie wysyłać ci donaty z tego powodu, że taka afera się zrobiła, no. Ty okradłeś, Botykrajs, widzów swoich, którzy ci wysyłali donaty. Nie rozliczyłeś się. Okradłeś ich z ich pieniędzy, które ludzie zapierdalają, harują, żeby mieć coś do gara. A ty sobie zakosiłeś i miałeś w dupie. I będziesz miał w dupie. Ciekawy jestem, jak to Botykas wyjaśnisz przy widzach teraz na ten temat. No, bo naprawdę, no, wstyd. Stary koń Tego typu, a zachowała się jak pizda, która spierdoliła z pieniędzy, nie rozliczając się z swoimi widzami. Proste. Wow, wow.
Fucking wood, cause that dick so, that dick so, that dick so fucking good. Yeah, I love fucking wood, cause that dick so fucking good. If I could fuck him every day, I really fucking would. That dick so fucking good.